Nie wiem, przede wszystkim to jest moim zdaniem to samo wyjście, ta sama walka, to jest adrenalina, która no, mnie uzależniła po prostu. To jest coś, czego mi brakuje, jak raz na jakieś 2-3 miesiące nie wejdę do ringu, chociaż na pół roku, czy nawet częściej, to czuję się zły, to nie wiem, niespełniony, smutny, zły, <laughs> rozgoryczony, nie wiem. Bardziej tą prawą. Tu? Wiadomo, że to jest sport taki, w którym no może się stać, bo to jest sport kontaktowy, nie klepiemy się, tylko się bijemy i niekiedy pękają nosy, czy coś, jakaś tam skóra się rozetnie, bo to jest normalne. Na walce nie czujesz bólu, ewentualnie no chyba, że jakieś tam odrętwienie. Po walce dopiero tam 3-4 godziny po walce dopiero jak to całe ciśnienie z ciebie schodzi, zaczynasz wszystko odczuwać, jak ci wszystko boli. A po zawodach, gdzie na zawodach potrafisz po Mistrzostwach Polski, tak jak czasami potrafisz stoczyć na Mistrzostwach Polski w ciągu 3 dni 4-5 walk, no to po Mistrzostwach Polski tak około 2 tygodni wydaje mi się trzeba do siebie dochodzić, po takich walkach.